Szczęść Boże, dobry wieczór. 26 września mija do końca kampanii, dni już naście. Dzisiaj wieczór w Leżajsku. Każdy Polak zna to miasto. Normalni Polacy znają je co najmniej jako markę pewnego napitku krzepiącego, rzeźwiącego, a inni znają to miasto jako mekkę talmudystów, którzy tam przybywają rokrocznie i wtedy to na Podkarpaciu gości z wyprzedzeniem desant służb państwa położonego w Palestynie. Lotnisko rzeszowskie, Leżajsk stają się na jakiś czas strefą eksterytorialną. No ale nie dziś. Akurat dotarliśmy do Leżajska, nie pokonując żadnych barier, ani też nie budząc jakiejś szczególnej sensacji. Tam na miejscu gościłem w bardzo, bardzo eleganckim domu kultury, który mieści kino. Akurat coś było w kinie, zawsze żałuję, jak nie mogę pójść do kina, ale obok równoległe spotkanie wyborcze, no i na dodatek jeszcze ze mną, więc naprawdę kino nie wchodziło w grę. Niczego tutaj pewnie nie wymyślę. Odsyłam Państwa do relacji z tego spotkania. Wisi już chyba gdzieś relacja ze spotkania wczorajszego w Tarnobrzegu. Państwo tymczasem wyrażacie radość z tego powodu, że Konfederacja trwale już zagościła w sondażach przedwyborczych. Nie popadajmy w przedwczesny entuzjazm. Nie popadajmy w przedwczesny entuzjazm, aczkolwiek rzeczywiście gdzieś tam już i 7, i nawet 10% w jakichś badaniach, ale to takie badania specyficzne.
ograniczone do pewnej grupy wiekowej, więc na miły Bóg proszę nie popadać w błogie rozleniwienie. Dopiero teraz właśnie, dopiero teraz wchodzimy na ostatnią, przedostatnią prostą i wiele może jeszcze się przytrafić. Na plus i na minus. Możemy my z braku czujności na finiszu, no, możemy na przykład czegoś zaniedbać albo też jakieś popełnić głupstwo, które da przeciwnikowi łatwy pretekst do tego, żeby dorżnąć konfederacką watachę. Nie popadajmy więc w przedwczesny entuzjazm, zwłaszcza że jak jeździmy tutaj szosami podkarpackimi, no to przewaga przeciwnika miażdżąca jest nie tylko w mediach, szanowni państwo, ale także w tej tak zwanej reklamie zewnętrznej. Nasze banery, które puszczamy w lud konfederacki codziennie. Codziennie moi koledzy, koleżanki rozlepiają dziesiątki plakatów i nie czynimy tego tylko skromnymi siłami sztabu tutaj w okręgu 23, ale właśnie też i puszczamy banery w dowolnych ilościach, wszystkim chętnym je przekazujemy i one tu i ówdzie już zawisły, ale ciągle jeszcze daleko nam do konkurencji. Z tego miejsca i o tym czasie wzywam więc, szanowni państwo, do tego, żebyście tu na Podkarpaciu, zaraz odpowiem na pytanie o konwencję, ale wzywam do tego, żebyście państwo mobilizowali wy, którzy tu mieszkacie, samych siebie, a wy, którzy mieszkacie gdzie indziej, zupełnie może na telefon zdołacie wygenerować większy jeszcze popyt na nasze banery, plakaty i ulotki, przede wszystkim te banery. Metr na dwa, płachty, to jest niezwykle istotny nośnik informacji. Proszę zgłaszać się do sztabu, kto ma ogrodzenie, płot, balkon, witrynę, rozdajemy je. No, wyjechało ich z drukarni półsetki, z tego pierwszego pół tysiąca na razie zawisło i poszło w ręce, mam nadzieję, dobre, najlepsze, poszła połowa. To stanowczo za mało. To stanowczo za mało. Bardzo proszę o zwiększenie popytu i doprowadzenie do tego, żebyśmy szybko musieli zamówić w drukarni dodruk naszych banerów.
Pytanie było o konwencję. Tak jest, konwencja podkarpacka 5 października, to sobota, już następna, nie ta najbliższa, tylko następna sobota, 5 października. Konwencja nam się wyjaśnia. Wiemy już, że zaczniemy ją kwadrans po 12. Kwadrans po 12 w hotelu Metropolitan zarezerwowaliśmy salę. A wcześniej o 8 rano, to też już obiecane, będzie można wysłuchać mszy świętej tradycyjnej w intencji ojczyzny, a po mszy świętej różaniec, no bo to październik i pierwsza sobota miesiąca i październik, miesiąc różańcowy, więc przykładnie zacznijmy. Tak, to informacja na temat, tu się zawiesiłem na pytaniu, które się pojawiło na ekranie, a więc konwencja ruszy kwadrans po 12 w południe. Kto zdąży, ten wcześniej na mszę i pomodlić się na różańcu, najpewniej w kościele Świętego Krzyża przy 3 maja. To nie będzie żadna szumna, huczna, wielka msza, będzie czytana, czyli recytowana msza święta. A tu tymczasem padły pytania. Aha, i na tę konwencję podkarpacką jesteście Państwo serdecznie zaproszeni. No przede wszystkim kandydaci, ich grupy wspierające, bliscy, przyjaciele, ale generalnie sympatycy, wyborcy Ruchu Narodowego, Wolności Korwina i Korony, współtworzących Konfederację partii. Wszyscy są mile widziani i zaproszeni na tę konwencję. Pyta ktoś dramatycznie, jak ma głosować na Konfederację, skoro w jego czy jej akurat okręgu, tu wymieniona była Warszawa, komuś tam akurat nie odpowiadają kandydatury z listy pierwsze od góry. No to na litość boską. W Warszawie to kandydatów jest chyba 40 razem. To naprawdę brać, nie wybierać, a kto chce wybierać, to sobie coś znajdzie dla siebie. Proszę już skończyć z tym wybrzydzaniem. Czy Państwo czekacie na jakąś sytuację idealną, na jakąś drużynę wyśnioną, czy chcecie Państwo tak szlifować do perfekcji własne oczekiwania, że spotkamy się przy urnach w jakimś trzecim życiu? Nie, może raczej w tym życiu zadziałajmy realnie, postawmy na Konfederację, bo to ona i chcemy czy nie chcemy, Tylko ona, Konfederacja, jest dzisiaj pożytecznym narzędziem działania politycznego, jest jedynym spoza układu komitetem prowadzącym ogólnopolską kampanię, który zarejestrował listy i tyle. I kto chce dalej wybrzydzać, niechaj wybrzydza, ale proszę już mnie nie pytać o to, proszę mnie nie pytać, bo ile razy można argumentować, ile razy można przekonywać, oddając głos w Warszawie czy w Słupsku. Jeśli pan, pani słuchacie tego, co ja tutaj gadam, macie jakiś cień sympatii, zrozumienia dla mojego działania publicznego, no to czy w Warszawie, czy w Słupsku, czy w Jeleniej Górze, także i mnie, szanowni państwo, wspomagacie, oddając głos na listy Konfederacji, bo na tym polega ta sztuczka z tą ordynacją wyborczą, że choćbym ja nawet tutaj na Podkarpaciu wraz z wami, szanowni państwo, tutaj głosującymi na mnie, wspierającymi tę kampanię, choćbyśmy przeszli samych siebie i pobili rekordy, co nam się zresztą zdarzyło na wiosnę, prawda? Mieliśmy tutaj najlepszy wynik na mapie wyborczej Konfederacji. Tu na Podkarpaciu padł procentowy rekord, więc może on i padnie tej jesieni, ale jeśli w skali kraju nie przekroczymy 5%, to nas nie ma. To choćby tu na Podkarpaciu było 55, to i tak się nie będzie liczyć. To i tak się nie będzie liczyć, więc proszę nie grymasić, proszę znaleźć coś dla siebie na listach Konfederacji. Ja oczywiście najgoręcej polecam kandydatów Korony Polskiej, ale też przecież, szanowni państwo, naprawdę doceniam moich koalicjantów i dumny jestem, występując w tym towarzystwie. A jeśli ktoś z państwa ciągle jeszcze właśnie szuka wyśnionej królewny na naszych listach, szuka swojego ideału, no to być może w ogóle rozminął się z rzeczywistością i z powołaniem, bo na listach Konfederacji jesteśmy razem i dlatego w ogóle jesteśmy. Dlatego w ogóle jesteśmy. Chwała Bogu, nie ulegałem tym życzliwym podszeptom, żeby się nie zadawać z nikim, żeby tutaj właśnie moją nieskazitelną pryncypialność zachować na lepsze czasy, żeby się nie zadawać. Jedni mówili z ruchem narodowym, drudzy mówili z wolnością Korwina. No tak, tak, tylko wtedy w ogóle by mnie tu nie było i nie byłoby w ogóle perspektyw jakichkolwiek na to, że Konfederacja znajdzie się w Sejmie. A dziś ta perspektywa jest. Czy państwo tę perspektywę poszerzycie, no to zależy też i od tego, czy szybko zaczniecie się nawracać na ten konieczny nam w tym czasie właśnie realizm polityczny. Ten realizm, który przejawiał no, w ekstremalnych przypadkach na przykład król Jan Kazimierz, który przecież nawet i tatarskie posiłki brał, nie wybierał, panu Kmicicowi powierzał i puszczał na Szweda. No więc naprawdę takie oczekiwanie, że w naszej drużynie znajdą się same osoby, które pan, pani, państwo skłonni jesteście umieścić na liście swoich marzeń, to nieporozumienie. To nieporozumienie. Bardzo dziękuję tym, którzy już z tych nieporozumień wybrnęli. Pan Jakub pyta, wprowadzicie karę śmierci dla morderców, zdrajców stanu i dezerterów? Panie Jakubie, gdyby to od nas zależało, to tak jest. Tak jest, z dnia na dzień. Ale to państwo musicie teraz zadbać o to, żeby Konfederacja znalazła się w gremiach decyzyjnych, ustawodawczych, mając stosowną większość do tego, żeby takie zmiany, dobre zmiany plus wprowadzać. Tak jest, pani Anna mówi, najpierw muszą wejść. Najpierw muszą wejść, najpierw ktoś w ogóle musi takie rzeczy powiedzieć. <laughs> Przy Wiejskiej w parlamencie. Ktoś musi powiedzieć, że stwarzanie gwarancji życia dla zbrodniarzy to jest dopiero rzecz niegodziwa. A dziś taka gwarancja istnieje. Wprowadźcie również, pisze pan Krzysztof, karę śmierci dla pedofilów. Szanowny panie, nie znajdzie pan z naszej strony ani krztyny pobłażania dla zwyrodnialców, dla przestępców, ale także i dla dewiantów, którzy pod hasłem obłudnym tolerancjonizmu tworzą atmosferę i prawne realia bezkarności, przyzwolenia, ułatwienia także i dla tak ohydnych przestępstw jak pedofilia. Z nami nie będzie im łatwo.
Co dalej z Układem Podkarpackim? Padło pytanie. Szanowni Państwo, jutro, mam nadzieję, będę Państwu miał z wieczora może coś ciekawszego w tej sprawie do zakomunikowania. Na jutro szykujemy pewne nagrania, które być może, to jest taka ostrożna hipoteza, pozwalam sobie na postawienie jej tutaj wyłącznie dlatego, że to jest taka jednak nieformalna forma formułowania komunikatów, więc tak z ostrożna, może w ogóle taki film dokumentalny powstanie, taki reportaż pod roboczym tytułem Układ Podkarpacki. Rzecz jasna, nie zrobimy tego jeszcze w tej kampanii, bo żeby powstał porządny film dokumentalny, to trzeba się porządnie napracować, ale może jutro zrobimy pierwsze wywiady, może jutro powstaną pierwsze materiały, które taki film pozwolą wyprodukować. Szanowni Państwo, pytanie o komentarz na temat ostatniej wizyty prezydenta belwederskiego Dudy w Waszyngtonie. Ja się może pokuszę o jakiś obszerniejszy w tej sprawie komentarz, osobny komunikat, bo troszkę z natłoku nawału tu na Podkarpaciu zaniedbaliśmy się, nie pojawiają się nowe tam gadające głowy z okienka na kanale YouTube'owym, są tylko i aż, proszę wybaczyć, relacje ze spotkań wyborczych, ale nadrobimy to, mam nadzieję, że już w ten weekend będą jakieś nowości. I właśnie być może komentarz dotyczący tych naprawdę niewesołych wieści. Niewesołych wieści o łamaniu prawa, bo to i procedury przetargowe precz, nikt o nie nie pyta, i o abdykacji suwerenności, bo przecież instaluje się te obce bazy na polskim terytorium bez przepraszam, jednej złamanej jakiejś debaty parlamentarnej i nikt się tego nie dopomina, nikt o to nie pyta. Dobra wiadomość na koniec, bo to będzie koniec tej audycji. Dziękuję za pytania, dziękuję za życzliwą uwagę. A dobra wiadomość, że na miasto tej nocy, jak mnie informują moi sztabowcy, na miasto Rzeszów w autobusach stu kilkudziesięciu ruszają nasze plakaty wyborcze.
I mam nadzieję, że to każdy taki ruch, każde takie działanie. Niedługo pojawią się też banery, nie tylko wieszane na płotach, ale i na pasach zieleni tutaj w mieście Rzeszowie. Jeszcze raz wzywam do tego, żebyście Państwo brali te sprawy w swoje ręce, te sprawy, a konkretnie ulotki, plakaty, banery. Bierzcie banery w swoje ręce. Szanowni drodzy kochani, kłaniam się. Kłaniam się. Ostatnie pytanie. Czy istnieje ryzyko koalicji PiS-Konfederacja? Odpowiadam, żebyśmy tylko takie problemy mieli, żebyście Państwo wprowadzili Konfederację do Sejmu i żeby Konfederacja tam przebierała w koalicjantach. Żart. Oczywiście żart. Szanowni Państwo, nie miejcie takich obaw, że my pierwszego dnia po wejściu do Sejmu, z waszej woli, jeśli ją wyrazicie, 13 października, że my zaczniemy wyprzedawać nasze pryncypia za jakieś tam konfitury koalicyjne. To zresztą iluzja. Proszę oglądać telewizję, proszę słuchać, co tam o nas piszą o gazetach. To iluzja. Niczego takiego nie będzie. Będzie natomiast, daj Boże, Konfederacja jako języczek uwagi i krytyczny recenzent poczynań układu, którego przecież my nie zdmuchniemy od tak z dnia na dzień, ale samo wejście konfederatów ten układ zmieni rozkład sił. Kłaniam się z Panem Bogiem. Dobrej nocy.